Cześć, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w Darkest Dungeon. Słuchajcie, mamy nowego patcha, który wyszedł. Wiem, że wyszedł już dawno temu, bo ja miałem bardzo dużo odcinków nagranych wcześniej i tak. Dzięki temu mamy teraz taki kalkulator, że możemy wymieniać określone rzeczy za inne, na przykład za inne rzeczy, na przykład możemy popiersia za herby, możemy popiersia za... albo po prostu wybierać sobie rzeczy, które możemy później przehandlowywać. Działa to taki kalkulatorek. Dwa, jest nowa klasa postaci, której niestety tutaj nie mam, bo nie mam jeszcze jej w karecie. Trzy, dodałem też dwie nowe postacie. Jest to Lily i Bellet. Nazwiemy je dopiero później. I jeszcze Quan Caron. Quan Caron. Więc tak, to są cztery w zasadzie nowe postacie. Choć nie, Bellet był już chyba pododany, ale nie pamiętam właśnie. Chodzi Bellet, Bellet, Bellet. Ja nie pamiętam, żebym taką nazwę nadawał. No, jakby co, zmienimy ją później. I wyruszamy, moi drodzy, do norowiska na długą wyprawę, ponieważ zależy mi bardzo na zebraniu określonych rzeczy, albo może do ruiny na krótką. Tak wiecie, na spokojnie, żeby oni nabili chociaż pierwsze poziomy, by można było im dać nowe pancerze. Dobra, idziemy do ruin w takim razie. Oni nie powinni nabić wtedy jeszcze wysokich poziomów, więc na spokojnie. I zrobimy to sobie naprawdę spokojnie. Weźmiemy tylko 8 tych, powiedzmy 6 tych, z dwie łopaty, dwa klucze, jedne zioła lecz nie. W zasadzie to nawet ziół leczniczych i jedną też wodę święconą na wypadek, gdybyśmy znaleźli coś ciekawego. Dobra, wyruszamy. Artefakty mam porozdawane <clears throat> i powoli po prostu chcę przygotowywać się na wypad do tych trudnych ruin. I tak sobie pomyślałem, że chyba zanim pójdziemy do najmroczniejszego lochu, no to musimy chyba zabić tych wszystkich bossów.
Pace out the halls of your lineage once familiar, now foreign.
Dobra, mamy od razu zwiad, bardzo fajnie. Pierwsza walka, tutaj też mamy walkę. Okej, i pułapka jako pierwsza. Dobra, zestaw umiejętności. To będzie ciekawe, ponieważ mam określony plan, który sobie obmyśliłem już wcześniej i wypracowany na takim innym save'ie, w którym bawiłem się troszeczkę wcześniej. Może ty spróbuj, bo masz troszeczkę stresu nabitego, dziękuję. Patrzyłem na niego wcześniej i powiem wam, że działa, więc mam nadzieję, że będzie działał też dalej. Sprawdźmy, co to jest za znajdźka. O, to jest urna, świetnie. Nie ma ciekawości, nie zadziała ciekawość, więc weźmy tak.
Glittering gold, trinkets and baubles, paid for in blood.
Nice. Naprawdę nice. Okay, do tyłu.
No, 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 chowajcie się tam, dziękuję. Okej, idziemy teraz sprawdzić tutaj dalej. Tu mamy walkę. Mamy 90% sal też zbadać, więc okej. Jest to krótki wypad, moglibyśmy go zrobić nawet po ciemku, ale boję się tak naprawdę demona, znaczy tego bossa, który może nam wypaść, który może być niesamowicie nieprzyjemny. Dobra, najpierw zacznijmy od okrzyku, żeby ich tutaj ogłuszyć. Pięknie. Teraz, moi drodzy, zrobimy sobie może atak na tego pajaca? Czemu nie? 6 punktów, 1 w przód. Świetnie. Teraz. To jest właśnie to, na czym będę polegał. Doskok, a następnie riposta. To jest bardzo fajny skill, którego nie odkryłem wcześniej, ponieważ aktyw po pierwsze, doskok robi nam jeden w przód i będziemy mogli wtedy użyć strzału z bliska, który ma zajebiste obrażenia. Po prostu on miażdży, bo ma 95% celność bazowa i obrażenia 50% chyba dodatkowo od zwykłych. Więc jeżeli mamy na przykład 7 na 7,13, to on wtedy jeszcze doda plus 50% do tych 7,13, więc będzie w takim razie jakieś 15 punktów obrażeń bazowo, plus krytyk. Naprawdę potężne obrażenia potrafi zadawać. A dodatkowo ten skill aktywuje ripostę, czyli za każdym razem, gdy zostanie zaatakowany oprych, on będzie oddawał skillem puszczenie krwi z obrażeniami minus 40%. Więc bardzo fajna rzecz tutaj. Tego od razu wykosimy.
Press this advantage. Give them no quarter.
<clears throat> Widzicie, riposta się aktywowała, świetnie. I teraz tak, no tutaj w zasadzie możemy sobie podnieść troszeczkę światło. Nie, zaatakujemy go tradycyjnie. Pudło, no trudno. On ma małą celność. Bella ma małą celność raczej. Okej, zaczniecie piersi? Nie. W takim razie możemy spróbować go ogłuszyć jeszcze raz. Odporność zadziałała tym razem, świetnie. No i co? Zmniejszmy im celność. Bardzo ładnie weszło. Teraz tutaj przypływ adrenaliny na siebie. W zasadzie to możemy. Będzie obrażenia, to później dasz w tył. Mhm. Kolejny doskok. 8 punktów może być. Jak widzicie, zadziałała właśnie ta riposta. Mamy krwawienie, okej. Wykończmy jednego z nich.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Troszeczkę też to nieprzemyślane będzie. Dobra, leczenie grupowe, bo tutaj przydałby się chyba zbrojny, wiecie, zamiast awanturniczki przydałby się zbrojny. Dobra, uleczmy siebie w takim razie i zdejmijmy krwawienie.
Tak, bo oni mi się trochę nie w tej kolejności odpalają, co powinni. Dobra. Może uda się w takim razie ich w miarę szybko zabić. Jeszcze raz leczenie. Jeden punkt tylko, proszę, Bella. Nasz mistrz zbrojny mógłby atakować z trzeciego pola również. I w takim razie tutaj już normalnie.
Continue the onslaught.
Dziękujemy.
Destroy them all.
Dobra, więc tak. Weźmy ciebie oczywiście naprzód. Ciebie tutaj. Ciebie tak. Czy ty masz jakieś skille, których możesz używać? Masz w zasadzie to krwawienie. Masz tylko 4 szybkości. Jaką szybkość masz ty? To powinna być szybkość plus 2, więc masz 7 szybkości. Dobrze. I tutaj 13 szybkości. O, to trochę inaczej niż zakładałem. W takim razie przerzućmy, mam pomysł, przerzućmy go na pierwszy slot. Znaczy on zrobi kurtynę i da od razu 3 do tyłu. Skoro zaczyna pierwszy. Będzie interesujące wtedy. <clears throat> Odpalmy sobie z pochodnie. Świetnie, teraz pójdziemy tutaj. Dobra, mamy pajączki, świetnie. Skoro ty pierwszy zaczynasz, miałeś pierwszy zaczynać, no to o co kurwa A, bo ten, dobra. Talizman szybkości. Będziemy musieli to zamienić sobie w takim razie, dobra. No tutaj myślę, że jednego możemy zabić. Zabić spokojnie, unik. No i też nie rozumiem. 7 szybkości, ten ma niby też 7 szybkości. Coś muszę tu pozmienić. Ewidentnie coś muszę tu pozmieniać. Krytyk, bardzo ładnie.
Another abomination cleansed from our lands.
Z tego strutką zabiliśmy. Oj, trzeba zmienić jeden przedmiot. Kurtyna. Dlatego. <clears throat> Krytyk, ładnie.
To the pit.
Okej. No i co? I leczenie grupowe.
Another one falls.
I bardzo ładnie. Co dostaniemy? Sporo fajnych fantów.
A trifling victory, but a victory nonetheless.
Dobra, po pierwsze, ty masz 4 uniki. To ci zdejmiemy. Tutaj natomiast to zamienimy. Ty weźmiesz 4 uniki, obrażenia od stresu mniejsze. Jak? Tak. Mniejsze obrażenia od stresu i ty zaczynasz. I ty lecisz tu. Ty idziesz tu. <clears throat> Powinno być tak. Okej. Raz, dwa, trzy, cztery. W ten sposób powinno to działać. Dobra, chodźmy dalej. Przy okazji, żebym nie wpadł na coś głupiego.
Ok, spróbujmy. Nie będziemy w całkowitych ciemnościach tego robić. Ale mimo wszystko opłaca się to wykonać w półmroku. Zdecydowanie. Więcej fantów zdobędziemy. Tutaj już nie ma nic na tym korytarzu, to wiemy, nie musimy w ogóle go przechodzić. Pójdziemy teraz sobie tutaj, więc tak, zróbmy jedną pochodnię. Głód.
A fortune waiting to be spent.
Dobra, popiersia może być. Wejdźmy teraz tutaj. No i łupy powinny być teraz duże. Jeżeli nas coś złapie, złapało. Świetnie. <clears throat> I roszada, pięknie. Nie bardzo o to mi chodziło. W takim razie zmniejszmy im wszystkim celność. Pójdziemy naprzód. Szkoda, że ten mi tylko spadnie na ostatnią pozycję niestety. Ale możemy strzelać.
Such a terrible assault cannot be left unanswered.
Dobra, jest krytyk. Poszedł na nas. 5 punktów. Będziemy musieli się leczyć mocno. Dobra, ty wal oczywiście w akolitkę. Zmiana pozycji. Tutaj leczenie grupowo. Tylko jeden punkcik niestety. Nadrealne przyciągnięcie. Poważnie? Będą mnie teraz roszady takie robić? Jezus Maria. Zawsze musi być jedna walka, która po prostu musi spieprzyć wszystko. Autentycznie. Dobra. Coś niesamowitego. Coś niesamowitego, jak czasem mam pecha w tej grze. Okej. No i dalej nie mogę. Nie mogę go zabić przez drugą turę, nie mogę zabić jednego kolesia. Dobra. Lecz ich. Przestaw się teraz tylko bez przyciągnięcia, błagam, bo to było strasznie wnerwiające, że on tak zrobił. Teraz mogę użyć kurtyny na spokojnie, kurtyna poleci na tego pajaca, nie zabijając go oczywiście. Miałem nadzieję, że może jednak wyeliminujmy tego.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Teraz łabędziem tego. Też miałem nadzieję może na kryta. Dałem im sporo uników, wiecie, żeby właśnie mogli unikać, jak sama nazwa mówi. Niestety chyba jednak nie zrozumieli. O, pięknie, riposta, 10 kryta, bardzo ładnie.
A powerful blow.
Leczenie za 2 punkty, może być. Tego wykończmy.
Their formation is broken. Maintain the offensive.
Teraz wykończmy tego.
Nie będziemy tamować krwawienia, tylko go wykończymy też. Fuh, dobra, mocno poszło.
This expedition at least promises success.
Okej, znowu trzeba roszadę zrobić. W ten sposób. O mój Boże, dobra. Tylko na tym już prawdopodobnie użyjemy sobie pełnego światła. 1000 złota, ładnie. Palmy.
As the light gains purchase, spirits are lifted and purpose is made clear.
Kolejne fanty, super. Kolejne 500 złota, ładnie. Dobra, wejdźmy tu i stoczmy kolejną walkę. Świetnie. No i teraz zadziałało tak, jak powinno być. Kurtyna i lecisz od razu na tego. 11 punktów, niestety nie zabity. Teraz ty. Strzel w niego w takim razie. Wykończ. Ty, awanturniczka. Niech... No miałem nadzieję, że może go wykończysz jednak. Ale w takim razie ja się pozbędę ciebie w ten sposób. Dobrze. Dwóch najgroźniejszych poszło. Jeszcze z pewnym leczeniem też dodatkowo. Teraz będziemy zbijać stres sobie przy okazji. Ścięcie, chyba że za chwilę mnie zabiją. O! Wow, jeden punkt zdrowia. Pięknie, po prostu pięknie. Spróbujmy tego wykończyć. Oczywiście, że nie. Leczenie jednej osoby, 4 punkty, mało. Ogłuszmy ich. Dobra. Teraz tego wykończymy, żeby już go nie było w grze. Doskonale, drugi się będzie ruszać. No i co? Po pierwsze, leczenie dalej te awanturniczki niestety. Walnij go i przestaw. No i co? I kończymy. Dobra, jakoś to działa. Mamy fajne fanty. Tak, idziesz naprzód.
Success so clearly in view. Or is it merely a trick of the light?
Teraz możemy to tędy iść. Jeżeli będę się czuł niepewnie, no to wyjdę z tego dungeonu. Może jeszcze teraz jedną pochodnię odpalę sobie na wszelki wypadek. Wolałbym w żadną pułapkę teraz nie wpaść. Dziękuję. A przynajmniej unik. Pięknie. Jak się nazywasz? Nieważne. <laughs> Dobra. Mamy zwiat. Cudownie. Co? Ciekawe, czy w tym korytarzu coś jest ciekawego. No proszę, aż dwa fanty. Oj, będziemy musieli tam też zwiedzić. <clears throat> Dobra. Prawdopodobnie będziemy musieli to zrobić po ciemku. Yeah, właśnie o to chodziło. Mamy tu kluczy. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Otwórz to najpierw. Dziękuję. Kluczyk. Oj, tak.
Wealth beyond measure, awarded to the brave and the foolhardy alike.
Dużo fajnych rzeczy. Wejdźmy sobie teraz tutaj. Już w zasadzie moglibyśmy stąd wyjść, ale jeszcze zostaniemy oczywiście i będziemy to niestety musieli zrobić całkowicie po ciemku, więc mam nadzieję, że żywność mi starczy do leczenia.
No powiedzmy, że to też się przyda. Tutaj powiedzmy z bum, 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 bum. Może tobie. Nie mam wody święconej. No to nie. To zdecydowanie tego nie będziemy ruszyć aktualnie. Okej, pójdziemy teraz tutaj. Tu się podleczymy. Żywnością głównie. Miejmy nadzieję, że dwa razy głód mnie nie złapie w jednym korytarzu. Zdecydowanie, bo będziemy to robić teraz absolutnie po ciemku. Więc tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Na razie cztery sobie zostawiam na wszelki wypadek. Idziemy tędy i miejmy nadzieję, że się uda. Okej, to jest prosty przeciwnik.
Terrors may indeed stalk these shadows, but yonder, a glint of gold.
Kurtyna. Pięknie, o to chodziło. Teraz. Tutaj w zasadzie. Miałem nadzieję, że go zabijemy od razu. Dobra, drugiego mniej.
Executed with impunity.
Trafisz? Jeszcze z krytykiem oczywiście musi.
Death waits for the slightest lapse in concentration.
No oczywiście. Dobra, 5 punktów. Miałem nadzieję, że właśnie nie trafi, bo oni mają najmniejszą wytrzymałość ze wszystkich, znaczy najmniejszą celność ze wszystkich po prostu.
Begone, fiend!
Ale dobra, niech ci będzie. Akceptujemy to wyzwanie. Ty, idziesz naprzód.
Ghoulish horrors, brought low and driven into the mud.
Okej. I teraz przed wejściem do sali, jeżeli głód nas nie złapie, to uleczymy dwie nasze główne postacie. Pięknie, nie złapał nas głód, doskonale. No to raz, dwa, trzy, nawet cztery. I wchodzimy do środka. Ostatnia walka, ostatnia sala. Uuu, i skrzyneczka. Bardzo ładnie. Nie przestawmy, dziękuję. Więc tak, akolitkę. Piękny początek, piękny początek, naprawdę. Najmocniejszym atakiem tak naprawdę nie trafiłeś. Zadajmy mu krwawienie. Weszło, dobrze, zostało mu jakieś 3 tury życia. No, to może spokojnie strzelać z tamtej pozycji, nie przeszkadza mi to. Kusząca czara. Okej, ciebie też będziemy za chwilę eliminować. Mhm. Poważnie. Wow. Leczenie. Dobrze, że w nią, bo to jest postać z pełną ilością życia. Staje się tak... <laughs> What the fuck? Boże, jak ta gra jest czasem wredna. Znaczy, jak macie pecha, to możecie mieć wykokszoną postać po prostu w kosmos i tak dostaniecie po dupie, i tak dostaniecie po dupie, jeżeli macie pecha. Dobrze, dziękuję za przedstawienie jej. To akurat się przyda.
Leczenie grupowe. Za jeden punkt to niedużo. Nareszcie. To powinno być w pierwszej turze. Dobrze.
Slowly, gently. This is how a life is taken.
Jeszcze możemy mu go ogłuszyć. Żeby się nie ruszał. Dobrze. Leczenie grupowe. Okej, teraz strzał z bliska i 21 kryta, bardzo ładnie.
Eradicated.
O, tak to powinno wyglądać od samego początku, a nie tak jak było.
As victories mount, so too will resistance.
Weźmy sobie to za ziołka. I otwórzmy kluczem. No i bardzo ładnie.
Finding the stuff is only the first test.
Dobra, akty bierzemy. Za co akty weźmiemy?
Now it must be carried home.
Za coś tu jest ciekawego. To można wyrzucić serum. 15 sztuk złota, to 25 sztuk złota. Weźmiemy za serum. A tu sobie możemy zjeść. Pięknie. I teraz możemy stąd wyjść. Misja ukończona.
The great ruins belong to us, and we will find whatever secrets they hold.
Dobra. Dużo pieniędzy. Dobra, już dalej. Nie będziemy na co tracić Okej, teraz mogę im ulepszyć pancerze. Świetnie. Błyskawiczna regeneracja. 10% biegłości leczniczej podczas obozowania. Okej, może być.
You answered the letter.
Dobra, jak widzicie, tutaj się zredukował stres.
Now, like me, you are a part of this place.
Świetnie. Kogo mamy nowego? A, niestety nikt ciekawy. Zbroi by się przydał. A poza tym w karecie jeszcze mamy jedną rzecz. Mamy kolejną tutaj jakby rubrykę i to jest doświadczenie naszej drużyny, która będzie tutaj przyjmowana. Widzicie, pojawił się poziom. A przy wyruszaniu na wyprawy zniknęły te rzeczy, które dostajemy. Że na przykład w ruinach dostajemy popiersia, tu dostajemy jakieś inne rzeczy, ponieważ to wszystko jest teraz absolutnie nieważne, gdyż możemy wymieniać po prostu na inne rzeczy. Ok. Za co byśmy chcieli teraz się wziąć za ulepszanie? Bo tak, tu mamy chyba już wszystko ulepszone, prawda? Tak jest, to jest 100%. Tu mamy 100%. W takim razie tego by trzeba było ulepszyć. 35. A zobaczmy jeszcze opactwo. Opactwo również by trzeba było ulepszyć.
Więc tak, opactwo moglibyśmy też jeszcze ulepszyć. Zwiększa liczbę miejsc do 3. Okej. Co ja bym chciał tutaj zrobić? Przede wszystkim Abdula jeszcze by trzeba było na te wszystkie kuracje wysłać. Być może... No, za chwilę pomyślimy. Lazaret też. <clears throat> Zwiększenie liczby miejsc. Jeszcze tak, Kirdion. Leniwe oko, minus walka dystansowa. 15% obrażeń w pierwszej rundzie. Spokój trzeba ci usunąć. A masz obżarstwo, fascynację trupami. To ci usuniemy. Czy ty jesteś chory, mankier, na coś? Nie. Nawist, tak. Wścieklizna, to zostaje. Celność minus 10%, ale to warto zaryzykować. No i oczywiście mamy jeszcze sam to wóz wróżbitki, ale pieniędzy nie mamy, by to ulepszać tak naprawdę, więc nie ma sensu. Skupimy się chyba aktualnie na ulepszaniu survivalistki. Tylko że zobaczmy, jakie mamy teraz wyprawy. Możemy wysłać tą samą drużynę. Nowy przedmiot zdobyliśmy też chyba. Okay, możemy wysłać tą samą drużynę, teraz na średnią wyprawę, albo ponownie do ruin na krótką. I wiecie co? Pójdziemy sobie na średnią i jeszcze jedną rzecz zrobię. Abdul, ty na wszelki wypadek jeszcze raz idź tutaj. Dziękuję. Już może mnie to denerwować. I teraz idziemy do norowiska. Ta sama ekipa, tym razem średni wypad. Mam nadzieję, że stres obniżymy w trakcie. Tak, ty idziesz tutaj, ty idziesz w ten sposób, ty idziesz tak. O, przepraszam, jeszcze jedna rzecz. Zapomniałbym o nich, ponieważ zrobimy sobie na pewno tak. Kurtynę, redukcję stresu, ulepszymy. Tutaj ulepszymy leczenie. A w zasadzie to jest tak tanie, że możemy wszystko ulepszać. Teraz tak, to na pewno, to na pewno. To też możemy. Teraz to. Tutaj na pewno wszystko. Świetnie. No i u kowala. Tak na pewno zbroja. Tobie jedno i drugie. Tobie również. A tobie... W sumie również możemy zaszaleć. Dobra. Wyruszamy na średni wypad po pieniążki. Jeszcze zobaczymy, ustawimy sobie wszystko. Tak, w takim razie żywności wezmę troszeczkę więcej, tak z 8. Pochodni powiedzmy z tyle. Z dwie łopaty będą nam potrzebne. Co tam będzie nam potrzebna duża ilość? Na pewno ziół leczniczych z 4 sztuki, z 3 sztuki kościanych kluczy.
Serum, z dwa razy serum. Bandaże. Tak, na pewno. I z dwa bandaże. Dobra. I tutaj podziękuję wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hejpa!